Ekscelencjo, Metropolito Gdański, przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski, jestem zaszczycony, że przyjąłeś nasze zaproszenie na tak ważny moment w historii naszej parafii, a tym historycznym momentem jest poświęcenie kaplicy Adoracji Najświętszego Sakramentu. Nasza parafia ma tytuł Bożego Ciała, dlatego pragnieniem parafian było to, abyśmy nie tylko mogli uwielbiać Pana Jezusa podczas Eucharystii, ale ich pragnienie była także adoracja i uwielbienie Pana Jezusa w ciągu dnia, aby mieli taki dostęp do Pana Jezusa i mogli prowadzić z Nim dialog, uwielbiać Go, dziękować, prosić.
Do Ciebie, Panie, wznoszę moją duszę. Do Ciebie, Panie, wznoszę moją duszę.
Umiłowani w Chrystusie, siostry i bracia. Kardynał Robert Sarah w pięknej swojej książce o milczeniu mówi, że żyjemy dzisiaj w świecie tak bardzo pełnym hałasu, że ten Bóg ze swoim głosem nie jest w stanie się przedrzeć do naszego serca. I dlatego bardzo dobrze, że tutaj powstaje ta kaplica wieczystej adoracji, gdzie będzie można przyjść, usiąść czy uklęknąć, stanąć przed Chrystusem, wyciszyć swoje serce, pozwolić, żeby On zaczął do nas mówić, bo On chce mówić do naszego serca. On chce przemieniać to serce i kiedy Mu pozwolimy, On jest w stanie dokonać wielkich cudów, wielkich znaków w naszym życiu. I potrzeba, byśmy z odwagą mówili, że jesteśmy wierzącymi, byśmy się nie wstydzili tej wiary, byśmy zawsze tę wiarę próbowali przekazywać innym.
Ale stanie się to wtedy, kiedy sami będziemy mocno wierzący. Bądźcie więc doskonali, mówi święty Paweł. Bądźmy więc doskonali w naszej wierze, abyśmy mogli tym darem podzielić się z innymi i pomóc im odzyskać nadzieję w życiu. Amen.
Bądźmy, moi drodzy, i wysłuchajmy naszych ogłoszeń duszpasterskich. Od dzisiaj będzie kaplica z Panem Jezusem otwarta w dni powszednie od godziny 9:30 do 17:30, a w niedzielę i święta od 14:30 do 17:30, czyli pomiędzy mszami poranną a wieczorną. Pan Mariusz, widzę, się podniósł, on zabierze głos i powie nam na temat tej kaplicy, która za chwilę będzie poświęcona.
Ekscelencjo, księże arcybiskupie, księże proboszczu, księże dziekanie, drodzy księża, szanowni państwo. 16 lat temu utworzyliśmy stowarzyszenie Comunita Regina della Pace, którego misją jest modlitwa o pokój przed Najświętszym Sakramentem. Pierwsze takie centrum modlitwy o pokój powstało w Jerozolimie przy czwartej stacji Drogi Krzyżowej, a później po 5 latach zostało przeniesione do Betlejem, gdzie trwa adoracja i modlitwa o pokój. Kolejne takie miejsca powstały w Kazachstanie, w Oziornoje. Tam na zaproszenie arcybiskupa Tomasza Pety powstało takie centrum modlitwy o pokój w miejscu martyrologii wielu narodów. Kolejne miejsca powstały w Medjugorje i tutaj na prośbę arcybiskupa Henryka Hosera, świętej pamięci, ma powstać kaplica adoracji wieczystej.
Przy współpracy z księżmi pallotynami zostało utworzone Centrum Modlitwy o Pokój w Kibeho w Rwandzie, w jedynym miejscu objawień Matki Bożej w Afryce, jak również w największej bazylice na świecie w Yamoussoukro na Wybrzeżu Kości Słoniowej. Powstało Centrum Modlitwy o Pokój w Korei Południowej, na Filipinach w Dagupan, a aktualnie w tej chwili są przygotowania, są prowadzone prace w utworzeniu Centrum Modlitwy o Pokój w Stanach Zjednoczonych, dokładnie na środku Stanów Zjednoczonych, w Kansas, w miejscowości Beloit, jak również po drugiej stronie kuli ziemskiej na Papui Nowej Gwinei, w Sanktuarium Miłosierdzia Bożego. W Polsce również powstało Centrum Modlitwy o Pokój w Niepokalanowie. To jest niezwykłe miejsce, bo w ubiegłym roku była piąta rocznica trwania adoracji wieczystej w Niepokalanowie. W ciągu tych 5 lat drogą online połączyło się na adoracji prawie 16 milionów wejść było, czyli tych ludzi, którzy adorowało, było znacznie więcej. Takich centrów modlitwy o pokój ma powstać 12, do tej pory powstało 8, 2 kolejne, jak wspomniałem, są w trakcie przygotowań, w trakcie realizacji. Bo ta liczba 12 jest liczbą limitowaną tych centrów modlitwy o pokój, ale pragniemy, aby tych miejsc adoracji powstało na świecie jak najwięcej. Utworzyliśmy takie równoległe działania, które nazywamy Gwiazdami na płaszczu Matki Bożej. Takich gwiazd może powstać, daj Boże, jak najwięcej w każdej parafii. Aktualnie w tej chwili zostaliśmy zaproszeni przez kardynała Sako do Iraku, aby właśnie w Ur Chaldejskim, w miejscu, z którego wyszedł Abraham, powstało miejsce adoracji, modlitwy o pokój z transmisją na cały świat. Kaplica adoracji, która powstaje tutaj w naszym pięknym kościele, ma tematykę źródła, źródła miłosierdzia. Tym źródłem miłosierdzia jest Eucharystia, jest Chrystus. Pragniemy do Niego przyjść, powierzyć Mu swoje wszystkie uczucia. Pragniemy dzisiaj modlić się o pokój w naszych rodzinach. Kościół jest zagrożony poprzez ataki na rodzinę. Widzimy, co się dzieje. Mimo że nie ma takiej rodziny, która nie przeżywa jakichś sytuacji trudnych z racji relacji międzyludzkich, wzajemnych, to są relacje między małżonkami czy między dziećmi. Pragniemy, aby całymi rodzinami w tych trudnych momentach przychodzić przed Najświętszy Sakrament i prosić Chrystusa o pokój w naszych sercach, o relację. Jezu, ratuj naszą miłość, naszą rodzinę.
Na pewno zostaniemy wysłuchani. Przychodźmy przed oblicze Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Wszystkie te miejsca, kaplica adoracji, które są gwiazdami na płaszczu Matki Bożej, otrzymały od Stowarzyszenia Comunita Regina della Pace specjalny certyfikat, który pragniemy przekazać na ręce księdza arcybiskupa. Mój syn odczyta treść tego certyfikatu.
Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam, nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Certyfikat. Gwiazdą na płaszczu Maryi Królowej Pokoju. Parafia rzymskokatolicka pod wezwaniem Bożego Ciała w Gdańsku została włączona do Międzynarodowego Apostolstwa Adoracji Najświętszego Sakramentu w intencji pokoju na świecie realizowanego przez Stowarzyszenie Comunita Regina della Pace. Honorowy udział w Apostolstwie Pokoju realizuje się w pełni duchowego współuczestnictwa w łaskach płynących z modlitwy całej międzynarodowej wspólnoty przed żywym i prawdziwym, jedynym Zbawicielem i źródłem pokoju, Jezusem Chrystusem, obecnym w Najświętszym Sakramencie. Niech Pan Bóg błogosławi wszystkim, którzy włączając się w modlitewne dzieło, pozostają w duchowej łączności ze światowymi centrami modlitwy o pokój, 12 gwiazdami w koronie Maryi, Królowej Pokoju. Jego Ekscelencjo, wszystkie działania, które podejmujemy w ramach stowarzyszenia, czynimy w Kościele. Dlatego też na ręce naszego pasterza, Jego Ekscelencji księdza arcybiskupa, pragniemy przekazać ten certyfikat, aby ksiądz arcybiskup zechciał przekazać go dla tej wspólnoty parafialnej, aby modlitwa o pokój zanoszona z tego miejsca mogła przemieniać ten świat, ale zaczynając od świata naszego serca.
Za chwilę procesja uda się do kaplicy adoracji, gdzie ksiądz arcybiskup dokona jej poświęcenia w liturgicznym obrzędzie. Następnie Najświętszy Sakrament zostanie przyniesiony do kaplicy i udostępniony publicznej adoracji.
I tę kaplicę przygotowaną do adoracji Najświętszego Sakramentu. Sprawa, byśmy wielbiąc obecnego tutaj Chrystusa, nieustannie jednoczyli się z tajemnicą Jego odkupienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.